Pochwalony Jezus Chrystus, szczęść Boże. Od razu wznosimy nasze oczy, aby prosić Ducha Świętego. Wypełnij nas całych. Nasze serce, daj nam jasność. Dzisiaj mamy Ewangelię o Marcie i Marii, bardzo dobrze ją znamy. I na końcu Pan Jezus zwraca się do Marty. Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Tu nie chodzi o porównywanie, tylko Pan Jezus wskazuje Marcie, że jej siostra, która usiadła i słucha, zyska więcej. To jest ta lepsza cząstka. Modlitwy w naszym życiu jest zasadniczo za mało. Spieszymy się, mamy różne obowiązki, pracę i czas na modlitwę jest gdzieś dopiero później. I patrząc na tę Ewangelię, pomyśl o tym, że modlitwa przywraca coś. Maria, która usiadła, w niej wraca pokój, wraca nadzieja. I to się dzieje podczas modlitwy, gdy spokojnie usiądziesz, pobędziesz przy Panu Jezusie, gdy wejdziesz na chwilę do kościoła, gdy weźmiesz różaniec, gdy zaczniesz czytać Pismo Święte na spokojnie, bez pośpiechu, to wtedy się okaże, że jasność serca wraca, jasność myśli, nadzieja. I te rzeczy, które byśmy nie zrobili w ogóle, bo mamy bałagan w sobie, dzięki modlitwie porządkuje się nasze serce i mamy siłę, żeby iść dalej. Czasem nawet pięć dziesięć minut sprawi, że wszystko inaczej widzę i mogę z trzeźwą głową iść do przodu. Jezus chce, żebyśmy wybrali lepszą cząstkę, tam gdzie On będzie mógł nas dotknąć swoją łaską. Zawalcz o czas na modlitwę, zawalcz o różaniec, zawalcz o spotkanie z Bogiem każdego dnia, ale na spokojnie, żeby mieć chociaż chwilę oddechu przy Panu. Jak to zrobisz? Czasem gdzieś trzeba się na chwilę ukryć, zatrzymać. I na to Wam błogosławię. Na każde spotkanie, zawalczone spotkanie z Bogiem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech nasze serca rosną. Patrz w górę. Cokolwiek się dzieje, słońce świeci nad Twoim życiem. Niech ono świeci całe w Tobie. Poniżej teledysk Mocny w Duchu. Kontynuujmy modlitwę. Jeszcze pobądźmy troszeczkę w tym klimacie i też zachęcam do różańca. Tutaj obok macie różaniec z Mocnymi w Duchu. Do zobaczenia.